Dlaczego czujesz się tak okropnie, kiedy toksyk całkowicie cię odrzuca? Udane, efektywne i efektowne odrzucenie przez popaprańca jest szczytem wielkości toksyka. Toksyczni ludzie odtwarzają swój dramat z dzieciństwa, ale zamiast być odbiorcą, przerzucają go. I w tym momencie popapraniec jest w stanie uzewnętrznić się, pokazać tobie, pokazać mnie swoją absolutną wyższość. Ja wiem, że tobie teraz tak bardzo zależy, ale wiedz, że dla niego to tak naprawdę nic nie znaczy. Przykre to, co teraz powiem, ale cała wasza znajomość była tylko sparingiem, ćwiczeniem mającym na celu dojść do tego punktu, w którym znaczysz dla niego, dla niej tyle co owad. Podczas gdy toksyk szybuje, afektuje się tą chwilą, pozbawiony empatii, zimny i nieprzenikniony dla ciebie. Co ciekawe, dokładnie tak samo, jak to zrobili z nimi ich rodzice. Jednak chyba najbardziej boli to, że myślisz, że ich miła strona, ta ich wersja demo, którą sprzedali ci na początku waszej znajomości, to ta osoba, którą są przez cały czas. Ta osoba, którą są na co dzień. I wydaje ci się, że jeśli tylko użyjesz właściwych słów, jeśli tylko zrobisz dobry uczynek dla nich, że możesz ich odblokować, że wręcz przywołasz tę postać czy osobę, jaką byli na początku waszej znajomości. Alter ego popaprańca, które przejmie nad nim kontrolę i że będzie cię kochać na zawsze i na wieki. Tyle, że to się tak naprawdę nigdy nie stanie, bo prawda jest taka, że szumowina paradoksalnie nie lubi tej postaci. Faktycznie, może mu się spodobać to, co może ugrać tą postacią z początku waszej znajomości, ale w dłuższej perspektywie e -e, jemu się to nie opłaca. Czy ty w ogóle wiesz, z czym tak naprawdę masz do czynienia? Czy jesteś tego świadom, świadoma? Toksyczni ludzie nigdy nie dają ci nic za darmo. Cały czas udawali, że są ci posłuszni, tylko po to, aby wszystko ustawić pod siebie. Postać, którą wykreowali, była przynętą, dzięki czemu mogli cię omamić. Robią to wszystko, aby jeszcze raz rozegrać dramat z dzieciństwa i tym razem wyjść zwycięsko. Cały proces nigdy nie trwa długo i są zmuszeni znaleźć kogoś nowego, aby powtórzyć to wszystko jeszcze raz, wiecznie goniąc za tą słodką chwilą triumfu. Wiesz co? Podobnie ty rozgrywasz swój dramat z dzieciństwa, chociażby porównując osobę zaburzoną, toksyka, z osobą normalną. Mierzysz ich swoją miarą, próbując zmusić ich do dokonania niemożliwego. Jeśli któryś z rodziców ciebie nie kochał, to nie dlatego, że nie da się ciebie nie kochać, bo jesteś wspaniałą osobą, ale tak jak ci, których teraz ścigasz, kochają tylko władzę, jaką mają nad tobą.